Dziś będziemy rysować wykres funkcji wykładniczej poddanej wzorem f od x równa się wartość bezwzględna 1 druga x minus 4 plus 2 wartość bezwzględna. Narysuję najpierw wykres. Teraz rysuję osie współrzędnych, osi x, oś y, y, x. Jaką wartość przyjmuje 1, 1. I pierwszy krok, jaki muszę zrobić, to narysować funkcję f od x równa się 1 druga do x. Zrobię sobie tabelkę taką pomocniczą. Tu będą x, tu y. Weźmiemy 0, minus 1, 1, minus 2, 2. I tak, gdy za x podstawię 0, to otrzymuję 1 druga do zerowej, czyli 1. Gdy za x podstawię minus 1, zgodnie z prawami, zgodnie z działaniami na potęgach, jak mam minus, to obracam tą liczbę do pierwszej, czyli mam 2. Jak będzie 1, no to będzie 1 druga. Jak mam 1 druga do minus 2, to się równa. Jak wyżej obracam i do drugiej, czyli 4. I 1 druga do drugiej to 1 czwarta. I zaznaczam nasze punkty na wykresie. 0 to mam 1, czyli tu. Jak mam minus 1x, to jest 2 razy 2, czyli tu. Jak mam, może wezmę różowy, będzie lepiej widać. Tu. Tu, jak mam 1, to mam połowę. Jak mam minus 2, to mam 4, czyli 2, 3, 4. Jak mam 2, to mam 1 czwartą. I rysuję wykres.
No, dobrze. On tu nie dotyka, tylko trochę mi się tak za blisko narysowało. I teraz tak, jak drugi krok. Drugi krok. Rysuję f od x równa się 1 druga x minus 4 plus 2. Dlaczego od razu tyle? Już mówię. To znaczy, że muszę wykres przesunąć. Jak mam minus 4, to znaczy, że w prawo o 4. Jak mam plus 2, to do góry o 2. Jak to się ma? Biorę ten punkt i mówiłam, że to ile ma być w prawo? O 4. No to liczymy. Biorę inny kolor. Lecimy. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Czyli to mam ten punkt tu. To znaczy za pomocą małego x. Ten biorę. A 1, 2, 3, 4. I tutaj też ten można wziąć. 1, 2, 3, 4. I tutaj będzie ta połówka. I teraz każdy z tych punktów o 2 do góry, czyli raz, 2. Raz, dwa. Ważne, by się nie pogubić. Ja sobie zaznaczam za pomocą x-ów te punkty. Raz, dwa. To była połówka, czyli to będzie tutaj. Tak? I mamy taki wykres teraz. Tu tak bliziutko. 8. I tak do góry. I teraz w naszym zadaniu jest napisane, żeby zrobić naszą wartość bezwzględną. No i teraz popatrz. Wartość bezwzględna odbija nam ujemne wartości. A czy tutaj mamy coś pod naszym wykresem, co jest ujemne, żeby odbić? Nie. Więc to już jest nasz ostateczny wykres tak naprawdę. Bo ta funkcja nigdy nie przyjmie ujemnej liczby.
Jeszcze raz, dlaczego to jest od razu ten wykres tej funkcji? Mianowicie, tu taka dygresja na dole. Jak mamy wykres funkcji, niech będzie parabola, o taka, tak? Mamy zrobić z niej wykres z wartością bezwzględną, to te końce po prostu odbijamy do góry, tak, puf, i to też tu. A tutaj nie mamy nic jakby pod osią x. Gdyby było, to trzeba by było odbić. Ale nie mamy, więc nie odbijamy. Więc to już jest koniec zadania. Jeszcze jeden przykład. O, gdyby była ta funkcja, ona by szła tak, o. To wtedy to na dole, tutaj, odbijamy w tą stronę. Wtedy tego nie ma, tylko jest tak. Ale w tym zadaniu nie dotyczy to.